Poniedziałek, godziny poranne w Wołominie, szpital powiatowy. Uroczystość, jakich niewiele u nas w powiecie. Czemu zawdzięczamy dzisiaj wizytę premiera Morawieckiego?
No, pan premier chciał przede wszystkim wizytować nasz szpital, zobaczyć, jak idzie budowa. To dzięki środkom rządowym rozpoczęliśmy tą budowę półtora roku temu. Dziś jesteśmy już w fazie końcowej pierwszego etapu, czyli tego etapu, które pozyskaliśmy w sumie 61 milionów złotych, bo to jest budowa dwóch nowych budynków, budynek A i budynek B, ale także modernizacja oddziałów w istniejącym szpitalu. No, bardzo się podobało panu premierowi, także myślę, że nawet powiedział, że mamy szansę stać się placówką taką konkurencyjną też z warszawskimi placówkami, ponieważ jesteśmy bardzo blisko, a nowoczesny sprzęt, nowoczesne sale, tak jak tutaj padło dzisiaj, 4 sale nowe operacyjne, które powstaną w drugim etapie, więc pozwolą tak naprawdę temu szpitalowi się rozwijać, pozwolą nam pozyskiwać nowych specjalistów, otwierać się na nowe jakby odnogi medyczne w nowych obszarach, więc bez tego w ogóle nie byłoby mowy o tym, żeby finansowo szpital się bilansował, chociażby, ja nie mówię, żeby zarabiał, ale żeby się bilansował, dlatego że jesteśmy szpitalem drugiej referencyjności, czyli mamy też pacjentów, tak naprawdę mamy SOR, to jest przede wszystkim bardzo ważne, więc gro tych wycen NFZ-owskich po prostu, no, ilość mieszkańców, ponad 300 tysięcy, powoduje, że aby się rozwijać, musimy mieć naprawdę wysokospecjalistyczne niektóre obszary, które będą nam pozwalały bilansować właśnie finanse. I te budynki obydwa, które powstają, czyli przychodnie specjalisty, rehabilitacja, ale także właśnie SOR i te pozostałe obszary będą powodowały, że szpital ma szansę w przyszłości bilansować swoje finanse.
Szanowni Państwo, jesteśmy w Wołominie. Tutaj stoimy przed znakomitym przykładem, czym jest rozwój służby zdrowia, inwestowanie w służbę zdrowia. Szpital w Wołominie zyska 4 nowe sale operacyjne. Będą to 2 zupełnie nowe budynki. Rozbudowywany również jest stary szpital, ponad 200 łóżek. Dużo nowoczesnych urządzeń, najnowszy sprzęt medyczny, oczywiście także najlepsze usługi medyczne dla mieszkańców powiatu wołomińskiego, jednego z największych powiatów w Polsce. Ale to przykład, który kontrastuje z polityką naszych poprzedników. Jakieś 100 kilometrów stąd Jest miasto Ryki. W tym mieście szpital został skomercjalizowany za czasów Platformy i PSL, a następnie praktycznie został zlikwidowany. Dzisiaj ten szpital odzyskuje dawny blask, nowe życie, ponieważ wiemy doskonale, że dla tamtego powiatu, dla mieszkańców powiatu ryckiego szpital jest również bardzo potrzebny. Macie, szanowni państwo, wybór. Albo likwidowana służba zdrowia, służba zdrowia zacofana jak za czasów naszych poprzedników, brak troski o pacjenta, nienowoczesna służba zdrowia. Albo służba zdrowia taka, jaką staramy się tworzyć miesiąc po miesiącu w ostatnich latach. Nie bierze się to z niczego. To wszystko wzięło się również z naprawy finansów publicznych państwa. Jak przejmowaliśmy stery rządów, wydatki na służbę zdrowia wynosiły około 75 miliardów złotych. W przyszłym roku, w budżecie, który już przedstawiliśmy Radzie Dialogu Społecznego, budżet na zdrowie to ponad 160 miliardów złotych, a więc łatwo sobie policzyć, że ponad dwa razy więcej i więcej niż 6%, czyli nasze zobowiązanie. Zobowiązanie, które poczyniliśmy wobec wszystkich Polaków, że na służbę zdrowia będziemy przeznaczać co najmniej 6 punktów procentowych PKB. Zostanie wykonane już w przyszłym roku, a więc zgodnie z tym, co zapowiadaliśmy. Przypomnijmy sobie, jak wyglądała służba zdrowia wcześniej i spójrzmy na to, jak ona się zmienia teraz. Elektroniczne recepty, elektroniczne skierowania, elektroniczne zwolnienia, internetowe konto pacjenta. To jest dzisiejsza rzeczywistość. Zupełnie inna przecież od tej, która była wcześniej. Ile sprzętu jest dzisiaj w szpitalu? Tomografów, rezonansów. Chcielibyśmy także, żeby było więcej lekarzy. Dlatego od samego początku rządu przyjmowaliśmy więcej studentów na studia medyczne. Ale wiemy doskonale, że kształcenie jednego lekarza razem z pierwszym, drugim stopniem specjalizacji to 9-10 lat. Dlatego cały czas jeszcze widzimy doskonale, że ten niedosyt lekarzy jest. Ale drodzy rodacy, nasze zobowiązanie to dalsze inwestowanie w służbę zdrowia, w kadry medyczne, podnoszenie płac, co się dzieje dla pielęgniarek, diagnostów, laborantek, laborantów, ratowników i lekarzy oczywiście. Ale także unowocześnienie szpitali, tak jak to tutaj, a nie likwidacja, tak jak marszałek Grodzki rok temu na kampusie Polska praktycznie zapowiadał, mówiąc o tym, że w Polsce jest około 1000 szpitali, a wystarczyłoby, chyba użył liczby 130.
Czyli sami możemy sobie policzyć, ile byłoby takich szpitali w Rykach przeznaczonych do komercjalizacji, a następnie do stopniowej likwidacji. To jest polityka, która nie służy Polakom. My chcemy, żeby służba zdrowia była nowoczesna, coraz bardziej sprawna, efektywna, ale przede wszystkim taka, która pochyla się nad wszystkimi pacjentami, nad wszystkimi, którzy potrzebują pomocy, z troską i budujemy taką służbę zdrowia. Ale warto pamiętać o tym kontraście i wybór należy do państwa. Czy służba zdrowia taka jak w szpitalu w Rykach, czy taka jak szpital w Wołominie. Oczywiście taka, mam na myśli taka jak szpital w Rykach za czasów naszego rządu. Dziękuję bardzo.